Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj sprawdzimy kanister dostępny w naszym sklepie. Teraz sprawdzimy, jak można skompresować i zdekompresować nasz kanister. Trzeba go odkręcić, więc odkręcamy nasz korek i sprawdźmy, na ile można go rozłożyć tak ręcznie bez wody. No, troszkę go jest. Może jakbym się postarał bardziej, to bym go rozłożył. Jego realną wielkość można sprawdzić po nalaniu wody. Teraz można zauważyć, że no nie jest zbyt duży, ale wiadomo, że chodzi o to, żeby go przenieść. Jeżeli woda będzie, to będziemy go przenosić ręcznie albo wrzucimy do plecaka. Więc skompresujmy i zobaczmy, ile miejsca zajmie. Zakręcimy go chociaż trochę. No i widzimy, że cieniutki. Będzie go można schować w bardzo małym plecaku w razie jakiejś potrzeby napełnienia. Jeżeli chcecie zakupić taki pojemnik 10-litrowy, zapraszamy na nasz sklep militaryshop.pl, na którym znajdziecie ten oto kanister. Do zobaczenia w kolejnym filmie.